Moja Honda szybsza niż wygląda. Siadaj mała, opróżnimy moje jądra. Kiedy siadasz na miejscu pasażera, to trzęsą ci się cycki od subwoofera. Moja Honda szybsza niż wygląda. To co lubi.
Siemaneczko ludziska, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bączek. A dzisiaj, tak jak widzicie, siedzę w samochodzie. Czyżbym coś kupił? No. Kupiłem trzeci samochodzik w wieku szesnastu lat. E, no i co to za samochód, pewnie się zastanawiacie. Jest to Honda Civic. Siódma generacja. jeden sześć V TEC. Także tak to się prezentuje w środeczku. Jeszcze jest nieposprzątane. Właśnie za chwilę się będę tym zajmował. A podczas mycia to wam go trochę poogrywam. Poogrywam, ponagrywam. Przebitki porobię. No i coś wleci na YouTube w końcu. Fajnego, mam nadzieję. A jak nie będzie fajne, no to będzie lipa, ale, ale musi być fajne, bo czemu miało być, być niefajne? Mam trochę planów na ten samochodzik. Niedługo prawko będę robił, w sensie no rok jeszcze, ale no już niedługo. No i co? Plany mam wsadzić tubę do bagażnika. E, przyciemnić szyby tylnie to na pewno. No na pewno przyciemnimy tylnie szyby. Tu nawet nie ma o czym mówić. No. A reszta to się zobaczy. Jeszcze jakieś wizualne na pewno rzeczy. Lakierować nie wiem czy będę, możliwe. Się zastanawiam, bo jest fajny lakier, mi się ten lakier podoba, tylko że on już jest ściochrany. Jakby był nowy kolor, kolor tego lakieru całkowicie, to by było zarąbiście. Ale jak nie, to się przelakieruje. Tylko kusi mnie sprayami psiknąć. Nie dlatego, że nie chcę lakierować pistoletem, bo no coś tam lakierowałem, ale sprayami widziałem, że fajne te auta wychodzą. Albo wałkiem malują, ale wałkiem ja nie chcę. Ja nie, nie chcę mieć takiej struktury na aucie.
Także bez przedłużania idę, zabieram się za mycie autka. Może odkurzę, jak mi się będzie chciało i nie zacznie padać, bo pogoda jest taka, na dwoje babka wróżyła, ale raczej dzisiaj będzie padać na dziewięćdziesiąt procent.
Napalona gąska. Walę prosto z mostu, zanim wejdziesz, ej, dorzuć się na wachę, baby.
Pamiętam nasz pierwszy raz, zobaczyłem ją na giełdzie. Znajomy handlarz mówił: Tłumaczył, że pierwszy właściciel jeździł tylko z górki, a jak ja nie wezmę, zostawi ją dla córki.
Wiesz, lepszej nie będzie.
Ta, z łatwością wyprzedza Mercedesy, stworzona dla ludzi, którym bardzo się śpieszy. E, lala, to nie to, że się przechwalam, bo mam w sobie dużo czasu, ale lubię zapierdalać. To mój piczo magnes, biorę wszystkie ładne. Nie przesadzaj, czasem trafi się pasztet. Oj tam, oj tam, o gustach się nie gada. Jeden lubi bułeczki, drugi córkę piekarza. Co sądzisz o pedałach? Nie ma co uogólniać, kocham ten od gazu, nienawidzę tego od hamulca. Dorzuć się na wachę, baby, bo ten samochód nie jeździ na H dwa O.
Moja Honda szybsza niż wygląda. Siadaj mała, opróżnimy moje jądra. Kiedy siadasz na miejscu pasażera, to trzęsą ci się cycki od subwoofera. Moja Honda szybsza niż wygląda. To co lubi każda napalona gąska. Walę prosto z mostu, zanim wejdziesz, ej, dorzuć się na wachę, baby. Kiedy mówią o kimś na mieście, to mówią o mnie i o tej Hondzie, co ma wir w baku. Wszystkie wiedzą, że nie jestem grzecznym chłopcem. Każda się pcha tu, jakby była jechowcem. Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do Hondy, przewiozę wasze tyłki. Gumki, stringi, kolczyki i spinki giną pod siedem, tak na pustyni pingwin. Nigdy nie kupiłbym sobie Forda, bo jak masz Forda, to nie jesteś dobra morda.
Alfa Romeo?
Nie, nie jestem romantykiem, jak masz Alfę Romeo, bijesz pionę z mechanikiem. Renault?
Co?
Kiedyś byłem z Ireną, miała przepalone styki i paliła jak smok. Każdy Hondy mi zazdrości, jak ci się nie podoba, to opierdol kilo gwoździ. Moja Honda szybsza niż wygląda. Siadaj
Tak jak widzieliście, Hondę umyłem. E, no, nie było to po samym umyciu to, co widzieliście. Było to też po wywoskowaniu. Woskowałem ją sobie ręcznie, masakra. Turbo pastą jakąś tam. No, fajnie to wyszło. Nie powiem, połysku nadało lakierowi. Ten samochód dawno tak nie wyglądał. No to nie wiem. Nie wiem, no ładnie. Ogólnie silniczek tutaj jest jeden sześć V T E C, tak jak wam na początku mówiłem, sto dziesięć koni. Leci to nieźle. Piątka skrzynia. Ogólnie trzeba się przyzwyczaić, bo dziwnie tutaj bierze sprzęgło, w sensie w ogóle dziwnie się trochę tą Hondą Civic jeździ. E, tak inaczej niż każdym innym samochodem. Ale no to do wszystkiego trzeba się przyzwyczaić. No i co wam tu jeszcze powiem?
No tyle chyba. Silniczek jest po... A, jeszcze mogę wam powiedzieć, silniczek jest po remoncie. Oleju, no jak na ten moment nie brał ani mililitra po tym, po tej kapitalce. Teraz to nie wiem, jak tam będzie. Bo odkupiłem go, tą Hondę od siostry. Siostra ją wcześniej miała. Później miała e, nią stłuczkę, znaczy w nią uderzyli. E, no i później kupiła sobie inny samochód i, i ten został, stoi. Wymieniłem tylną, tylną lampę, no to będziecie mieli w oddzielnym filmie, ten wleci w filmik szybciej, a w następnym prawdopodobnie będziecie mieli właśnie wymianę lampy tylnej. W nie najlepszej jakości, bo nagrałem ją już dawno, a było wtedy ciemno. No. I co? No, mówiłem, tubę będę myślał wstawić z tyłu, żeby to banglało w tym aucie. Chociaż i tak głośników najgorszych nie ma, bo tam były zmieniane chyba na J B L, z tego co mi się kojarzy. No. No i będzie upalane. Kiedyś w przyszłości go jakoś przelakieruję czy coś. No i też będzie fajnie. Tylnie szyby myślę przyciemnić. Ale tu patrzę, że jest jakaś folia ochronna, czy nie wiem, czy one może już są trochę przyciemnione. Właśnie tego nie wiem. Bo jak tak, to są wszystkie przyciemnione, bo no tak się wydaje jakby, jakby było tu trochę inne kolory, inne kolory niż na dworze. Ale to, to, to... Dobra, nieważne. Mało ważne, to się, to wyjdzie w praniu. Trzeba się temu przyjrzeć. A tu jest strasznie gorąco, już się spociłem cały i no nie chcę siedzieć w tym aucie. Także trzymajcie się do następnego. No i zostawcie tego subika, lajka, co tam wam się podoba, komentarz, udostępnijcie swoim znajomym. No i do następnego. Elo!